To naprawdę niewiarygodne. Sonda Mercury Messenger zaskoczyła nas nowymi, przełomowymi odkryciami. Pierwsze prawdziwe zdjęcia ukazują surowy i gorący świat, charakteryzujący się ekstremalnymi wahaniami temperatury i fascynującym, usianym kraterami krajobrazem. Obrazy te oferują nam bezprecedensowy wgląd w tajemnicę Merkurego, jednej z najmniej zbadanych planet w naszym Układzie Słonecznym. Jest ku temu dobry powód. Jego bliskość do Słońca i ekstremalne warunki z nim związane sprawiają, że jest on niezwykle trudnym celem i jednym z największych wyzwań dla podróży kosmicznych. Pierwszą rzeczą, o której myśli większość ludzi, gdy myślą o Merkurym, jest to, że jest on mały w porównaniu z innymi planetami i musi być bardzo gorący ze względu na bliskość Słońca. Mały to prawda, gorący również, ale Merkury nie jest tak gorący i niegościnny jak jego sąsiadka Wenus, która znajduje się dalej od Słońca. Kto by pomyślał, że maleńki Merkury kryje w sobie tyle tajemnic? Pomimo swoich niewielkich rozmiarów, jego promień wynosi zaledwie około dwa tysiące czterysta czterdzieści kilometrów, Merkury jest fascynującym ciałem niebieskim. To planeta położona najbliżej Słońca i ma bardzo powolną rotację z powodów, które nie są jeszcze w pełni zrozumiałe. Jeden dzień na Merkurym, czyli jeden pełny obrót wokół własnej osi, trwa około pięćdziesiąt dziewięć ziemskich dni. Orbita Merkurego jest również dość nietypowa. Okrąża on Słońce w zaledwie osiemdziesiąt osiem ziemskich dni, co znaczy, że rok na Merkurym jest porównywalny do dnia. Ze względu na bliskość Słońca i ekscentryczną orbitę, Merkury doświadcza ekstremalnych wahań temperatury. Temperatury mogą osiągać nawet czterysta trzydzieści stopni Celsjusza w ciągu dnia i spadać do minus stu osiemdziesięciu w nocy. W porównaniu do Wenus to wciąż nieco chłodniej. Nasza sąsiednia planeta z łatwością osiąga czterysta sześćdziesiąt stopni, ale znajduje się kilkaset tysięcy kilometrów dalej od Słońca. Wenus również nie ma tak dużych wahań temperatury jak Merkury, ponieważ ma gęstą atmosferę, co prowadzi do ekstremalnego efektu cieplarnianego. Merkury prawie nie ma atmosfery, co znaczy, że jest narażony na wzajemne oddziaływanie i różnice temperatur między dniem a nocą. Sondy kilkakrotnie próbowały zbliżyć się do tej fascynującej planety, ale dotarcie i lądowanie na Merkurym jest ogromnym wyzwaniem technicznym. Jego bliskość do Słońca jest głównym problemem, a jego ogromne przyciąganie grawitacyjne wymaga sond kosmicznych, które mogą nawigować tak, aby oprzeć się przyciąganiu Słońca i zamiast tego skierować się w stronę maleńkiego Merkurego i wejść na stabilną orbitę. Słaba grawitacja Merkurego sprawia, że nie jest to łatwe. Trudno jest delikatnie ustawić sondę na powierzchni bez jej zderzenia lub zbyt mocnego odbicia. Wszystkie te czynniki sprawiają, że misje na Merkurego są jednym z najtrudniejszych przedsięwzięć w podróżach kosmicznych. Do tego dochodzi ekstremalne ciepło. Sondy kosmiczne badające Merkurego muszą być zbudowane tak, aby wytrzymać wysokie temperatury. Wymaga to zastosowania specjalnych osłon termicznych i starannego planowania misji w celu zminimalizowania promieniowania słonecznego.
Co wiemy do tej pory? W świecie bogów Merkury jest niebiańskim posłańcem, a NASA wysłała swojego własnego Messengera na tę enigmatyczną planetę. Messenger to skrót od Mercury Surface Space Environment Geochemistry and Ranging. Dzięki tej przełomowej misji NASA dokonała wyczynu polegającego na utrzymaniu stabilnego orbitera na orbicie Merkurego przez wiele lat. Wystrzelona w sierpniu dwa tysiące czwartego roku sonda dotarła do najbliższej Słońcu planety w marcu dwa tysiące jedenastego po złożonej podróży obejmującej manewry wahadłowe wokół Ziemi, Wenus i samego Merkurego. Był to pierwszy raz, kiedy sonda kosmiczna weszła na stabilną orbitę wokół Merkurego. Czteroletnia misja Messenger była absolutnie wartościowa i przyniosła niesamowite odkrycia. Kto by wtedy pomyślał, że na tak gorącej planecie może istnieć lód wodny? Ale właśnie to potwierdził Messenger. Sonda znalazła lód w stale zacienionych kraterach na biegunach Merkurego. Było to zdecydowanie jedno z najbardziej spektakularnych odkryć, które zrewolucjonizowało nasze wyobrażenie o Merkurym i możliwych warunkach występowania wody w Układzie Słonecznym. Messenger ujawnił również nieoczekiwanie dynamiczne aspekty Merkurego, oznaki aktywności wulkanicznej i złożoną przeszłość geologiczną. Misja zakończyła się w kwietniu dwa tysiące piętnastego roku, gdy sondzie zabrakło paliwa i w kontrolowanym manewrze zderzyła się z planetą, rozbijając się na jej powierzchni. Zanim Messenger rozpoczął swoją podróż, inne sondy odwiedziły już Merkurego, choć nie z takim samym zakresem i dogłębnością badań. Pierwszą z nich był Mariner dziesięć, który przeleciał obok Merkurego trzy razy w latach siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć, dostarczając pierwszych zdjęć. Trudno to sobie wyobrazić, ale przed sondą Mariner dziesięć nie mieliśmy pojęcia, jak naprawdę wygląda Merkury. Sonda dostarczyła pierwsze zbliżenia powierzchni Merkurego i odkryła jego słabe pole magnetyczne, odkrycie, którego nikt wówczas się nie spodziewał. Naukowcy wcześniej zakładali, że Merkury nie może mieć własnego pola magnetycznego ze względu na swój niewielki rozmiar i powolną rotację. Po misji Messenger Bepi Colombo przejmuje teraz schedę. Wspólna misja Europejskiej Agencji Kosmicznej i Japońskiej Agencji Kosmicznej jest obecnie w trakcie długiej podróży do Merkurego. Rozpoczęta w październiku dwa tysiące osiemnastego roku misja, nazwana na cześć włoskiego badacza Merkurego Giuseppe Bepi Colombo, dostarczy ekscytujących nowych faktów. Bepi Colombo składa się z dwóch orbiterów: Mercury Planetary Orbiter M P O od E S A i Mercury Magnetospheric Orbiter M M O od JAXY, które rozwiążą pozostałe tajemnice Merkurego, a w szczególności szczegółowo zbadają pole magnetyczne Merkurego oraz jego historię geologiczną i skład powierzchni.
Jednym z najbardziej fascynujących celów BepiColombo jest zbadanie tajemniczych zagłębień na Merkurym. To są małe, nieregularne zagłębienia, które zostały odkryte na powierzchni planety i których powstanie wciąż pozostaje tajemnicą. Misja będzie również próbowała dowiedzieć się więcej o niezwykłym nachyleniu pola magnetycznego Merkurego i dlaczego jest ono tak silnie przesunięte w porównaniu z innymi planetami. Przybycie BepiColombo na orbitę Merkurego planowane jest na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego. Eksploracja Merkurego nie tylko pomoże nam zrozumieć tę pojedynczą planetę, każde nowe odkrycie dotyczące planet w Układzie Słonecznym uzupełnia naszą wiedzę na temat formowania się i rozwoju całego Układu Słonecznego. Merkury mógł kiedyś znajdować się gdzieś indziej w Układzie Słonecznym i prawdopodobnie był spychany coraz dalej do wewnątrz przez grawitację gazowych olbrzymów. Ta gra jest obecnie nadal mierzalna i możliwe jest, że Merkury zostanie ostatecznie wepchnięty w Słońce przez Jowisza lub że biedny mały Merkury zostanie całkowicie wypchnięty z Układu Słonecznego. Jednak naukowcy nie przewidują takiego scenariusza przez wiele milionów lat. Helikopterem nad Merkurym, zapierające dech w piersiach krajobrazy. Wyobraź sobie lot helikopterem nad Merkurym. Gdy przelatujemy nad tym fascynującym krajobrazem, pierwszą rzeczą, którą zauważamy, jest powierzchnia pokryta kraterami. Kratery te są świadkami niezliczonych kolizji z meteorytami, asteroidami i opowiadają historię długiej przeszłości z wieloma uderzeniami. Misja Mariner dziesięć, która odwiedziła Merkurego w latach siedemdziesiątych, po raz pierwszy ujawniła ten usiany kraterami krajobraz. Późniejsza misja Messenger dostarczyła jeszcze bardziej szczegółowych obrazów. Następnie widzimy tak zwane zagłębienia, które są płaskimi, nieregularnymi zagłębieniami, które wyraźnie różnią się od typowych kraterów. Gdy nasz wyimaginowany lot trwa dalej, rozpoznajemy ogromne równiny jako dowód przeszłej aktywności wulkanicznej. Trudno to sobie wyobrazić, ale te gładkie, rozległe równiny mogły być kiedyś pokryte oceanami magmowymi. Messenger znalazł wiele wskazówek dotyczących tej wulkanicznej historii, w tym skład powierzchni, która jest bogata w magnez i uboga w żelazo. Dalej znów podziwiamy długie klify znane jako rupes, które rozciągają się na setki kilometrów. Te imponujące struktury są prawdopodobnie wynikiem kurczenia się planety w czasie jej stygnięcia i krzepnięcia. Obserwacje Messenger potwierdziły, że Merkury z czasem się skurczył. Na biegunach widać kratery, które prawdopodobnie zawierają duże ilości lodu wodnego. Pomimo bliskości Słońca i ekstremalnych temperatur powierzchni, Messenger znalazł dowody na istnienie tego lodu. Odkrycie było rewolucyjne i po raz kolejny postawiło zupełnie nowe pytania dotyczące ścieżki wody w naszym Układzie Słonecznym.
Nasz fikcyjny przelot nad Merkurym ujawnił planetę pełną kontrastów i tajemnic. Merkury to świat, który odurza nasze zmysły i jest naprawdę zapierającym dech w piersiach i bogatym światem tak blisko Słońca. Można by również pomyśleć, że mała planeta wystawiona na tak ekstremalne warunki będzie oferować jedynie jałowy, zwęglony krajobraz. Ale tak nie jest. Merkury jest ekscytujący i kto nie chciałby odkryć tych krajobrazów dla siebie? Na Merkurym Słońce jawi się jako jedna wielka kula ognia na niebie. Trudno uwierzyć, że ta mała planeta, pomimo trudnego położenia, była w stanie zbudować tak bogatą i zróżnicowaną historię geologiczną. Powierzchnia Merkurego jest nie tylko archiwum kosmicznych uderzeń, ale także świadectwem złożonych procesów wewnętrznych. Duże, płaskie równiny mogą pochodzić z przepływów lawy, które kiedyś wyłoniły się z wnętrza planety. Odkrycia różnych misji Merkurego nadal uzupełniają nasz obraz tej planety, a każda misja jednocześnie rodzi nowe tajemnice. Na pierwszy rzut oka Merkury może wydawać się opustoszałym, niegościnnym miejscem, ale bliższe spojrzenie ujawnia świat pełen naukowych skarbów. Nadchodząca misja Bepi Colombo bez wątpienia ujawni więcej tajemnic i prawdopodobnie przyniesie nowe niespodzianki. Odkrywanie Merkurego jest jak przewracanie stron starej książki, która opowiada historię naszego Układu Słonecznego. Każda przewracana strona odkrywa nowe tajemnice i poszerza naszą wiedzę o świecie, w którym żyjemy. To podróż, która pokazuje, jak dynamiczny i zaskakujący jest nasz Układ Słoneczny, a mały niebiański posłaniec Merkury odgrywa w niej kluczową rolę. Czy moglibyśmy wylądować na Merkurym? Pomysł lądowania na Merkurym brzmi jak coś z powieści science fiction. W rzeczywistości załogowa misja na tę najbliższą Słońcu planetę byłaby wyzwaniem, które wykracza daleko poza nasze obecne możliwości technologiczne. Merkury jest planetą skrajności z temperaturami sięgającymi czterystu trzydziestu stopni Celsjusza w ciągu dnia i spadającymi do minus stu osiemdziesięciu w nocy. Już same te ekstremalne wahania temperatury sprawiłyby, że lądowanie i dłuższy pobyt na powierzchni byłyby trudnym zadaniem. Musielibyśmy opracować skafandry kosmiczne i pojazdy do lądowania, które byłyby w stanie wytrzymać te trudne warunki. Ponadto wysoka ekspozycja na promieniowanie w pobliżu Słońca stwarza niemożliwe do przezwyciężenia ryzyko dla technologii i astronautów. Podróż na Merkurego zajęłaby również miesiące, a nawet lata, a komunikacja z Ziemią byłaby opóźniona ze względu na odległość i zakłócenia słoneczne. Warunki grawitacyjne na Merkurym i jego bliskość do Słońca skomplikowałyby manewr wejścia, zejścia i lądowania. Sonda kosmiczna musiałaby osiągnąć ekstremalnie wysokie prędkości, aby nawet wejść na orbitę wokół Merkurego, a następnie bezpiecznie wylądować. Chociaż z pewnością atrakcyjne jest zbadanie wszystkich planet w układzie z bliska w pewnym momencie, inne planety, a nawet inne księżyce lodowych gigantów z pewnością zostaną odwiedzone przez nas, ludzi, na długo przed Merkurym. Subskrybuj kanał już teraz. W przyszłości pojawi się tu wiele innych filmów.